Choć ich misją jest ochrona przeciwpożarowa, pomagają w wielu innych, trudnych sytuacjach. Są w miejscach wypadków drogowych, można na nich liczyć w czasie powodzi. Pomagają także w bardziej prozaicznych, ale częstych przypadkach, jak gniazdo szerszeni czy kot na drzewie. Na miejsce zdarzenia docierają zaledwie w kilka minut strażacy, bo o nich mowa, obchodzili dzień swojego patrona, świętego Floriana. Dolnośląskie uroczystości odbyły się we wrocławskim Rynku. Była to okazja do odznaczenia wyróżniających się funkcjonariuszy, ale także tych, na których wsparcie mogą liczyć. W gronie odznaczonych znalazł się prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski.
Wrocławski rynek na jeden dzień zamienił się w wielką strażacką remizę. Można było zobaczyć zabytkowy sprzęt strażacki, poznać techniki udzielania pierwszej pomocy i porozmawiać z zaprawionymi w bojach funkcjonariuszami. Prawdziwą frajdę miały dzieci. Powszechnie bowiem wiadomo, kim chcą w przyszłości zostać mali chłopcy.
Strażakiem, bo taki mundur jest.
A czemu jesteś dzisiaj strażakiem?
Bo dzisiaj jest święto strażaków.
W szeregi pożarników, kiedyś profesji zarezerwowanej wyłącznie dla panów, dziś coraz częściej wstępują także kobiety.
Wykonujemy działania tak jak inni strażacy mężczyźni, tak? Czyli jeśli są to na przykład wypadki, to udzielamy kwalifikowanej pierwszej pomocy. Jeśli są to pożary, to oczywiście gasimy.
By zostać strażakiem, nie wystarczy chcieć, trzeba mieć do tego odpowiednie predyspozycje.
Nie każdy się nadaje, trzeba mieć odpowiednie predyspozycje i fizyczne, i psychiczne, że jednak jest stres, trzeba być odpornym na niektóre rzeczy, krew, widok różnych, różne po prostu zdarzenia się dzieją, także to ciężko, w zależności od akcji.
Choć na przełomie dziesięcioleci wiele się zmieniło, a jednostki dysponują coraz bardziej nowoczesnym sprzętem, ochotnicze straże pożarne przetrwały próbę czasu.
Straż pożarna w naszej wiosce jest historią tej wioski, jest nierozerwalnie związana. Wszystko, czym żyje wioska, żyje straż i wzajemnie to się uzupełniają. Dziadkowie byli strażakami, ojcowie, synowie, a to już jest najmłodsze pokolenie teraz. Chociaż są jeszcze młodsi, drużyna juniorów to jest całkiem młodzi ludzie.
Dzień Strażaka to okazja do wręczenia odznaczeń państwowych i resortowych najbardziej zasłużonym funkcjonariuszom. Brązowym Krzyżem Zasługi przyznawanym przez prezydenta Rzeczpospolitej uhonorowany został brygadier Adam Konieczny, komendant Państwowej Straży Pożarnej w Legnicy. Srebrny Krzyż za zasługi dla pożarnictwa odebrał prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski.
Cały czas współpracujemy w systemie bezpieczeństwa miasta, przy realizacji programu Porozumienie dla Bezpieczeństwa Miasta Legnicy i wszystkich sytuacjach kryzysowych, które mają miejsce na terenie miasta, czy też powiatu, bo tak się składa, że jednostka nasza działa również na terenie powiatu legnickiego. Ja bardzo cenię sobie strażaków, w ogóle współpracę z komendantem i Państwową Strażą Pożarną w Legnicy. To, co robią, to Jest gwarancja bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta i za to im dziękuję.
Na terenie województwa dolnośląskiego pracuje ponad 2200 strażaków zawodowych i kilka tysięcy ochotników.